Witajcie, troszkę porządków na ogrodzie, koszenie trawników, ale przyszła mnie <clears throat> potrzeba podzielenia się z wami takiego przemyślenia na temat zdrowego egoizmu. Zdrowy egoizm. Moim zdaniem to konieczność, nie? E, oczywiście mówimy, że <clears throat> najpierw dzieci, najpierw partner, partnerka, najpierw się trzeba o kogoś troszczyć, żeby być człowiekiem wielkiego serca, dobrym człowiekiem, żeby być, to trzeba pomagać, wspierać innych, ale kosztem siebie samego. Pomyśl, <clears throat> dlaczego w samolocie, kiedy dzieje się coś złego, <laughs> wypadają maski. To jest komunikat, że masz najpierw sobie założyć maskę, a później dzieciom. Dlaczego? Bo jeżeli będzie z tobą coś nie tak, to już dzieciom nie pomożesz, nie? I tak jest na każdym etapie twojego życia. Jeżeli nie masz radości, wewnętrznej pogody ducha, nie przekażesz dzieciom swojej miłości, a przekażesz im tylko macierzyński obowiązek wychowania. Jeżeli robisz porządek ze sobą, jeżeli dbasz o siebie, jeżeli nie pozwalasz, żeby ktoś żył twoim kosztem i na twój koszt, jeżeli dbasz o siebie, o porządek z samym sobą, wtedy naturalną koleją rzeczy jest, że możesz się podzielić, możesz dać siebie dużo dobra. Jeżeli jesteś ze sobą w niezgodzie, całe życie dookoła jest nie takie, jak być powinno. Najprostszy przykład, jeśli nie jest to ok, jeśli nie pracujesz, nie masz pieniędzy, to nie możesz ich komuś dać, proste, nie? Podobnie jest z miłością, podobnie jest z opieką, podobnie jest ze wszystkimi relacjami. Muszę zadbać o siebie samego. Musisz zadbać o siebie samą, żeby z tobą było wszystko ok. I wtedy możesz podzielić się tym, co masz. Radością, miłością, opieką, e, wspólnym życiem, pieniędzmi. Ale najpierw musisz zadbać o siebie, bo nie można podzielić się czymś, czego się nie ma. To jest proste, nie? Dbaj o siebie, jesteś najważniejsza, jesteś najważniejszy. Jeżeli poukładasz w sobie świat, to wszystko dookoła z automatu się poukłada. To jest taki automatyczna kolej rzeczy, że jeżeli y, zrobię porządek ze sobą, to i świat dookoła mnie zaczyna się porządkować.
Bo moje myśli idą w dobrym kierunku. Jest to sztuka moich wyborów. Kiedy, kiedy jestem ze sobą ok, ze swoim sumieniem, ze swoją duszą, kiedy nie jestem wykorzystywany, kiedy, kiedy nie jestem emocjonalnie zbrukany, mam jasny umysł, dokonuję trzeźwych, mądrych wyborów. Lokuję moje emocje, moją miłość, moje pieniądze, moją troskę, moją opiekę tam, gdzie dobrze jest to robić, a nie tam, gdzie sytuacja nie zasługuje absolutnie na, na moją uwagę. Wszystkiego dobrego. Dbajcie o siebie. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam.